Cześć, to ja z kanału Kocham Klocki Lego. Dzisiaj mam dla was taki mój pierwszy odcinek na moim kanale. W stylu dzisiaj wam pokażę moje wszystkie e, główki klonów, oczywiście rodzaje, jakie Lego produkowało, ale produkuje. No nie, nie wszystkie mam niestety, nie wszystkich, nie, wszystkich niestety nie mam. Na pierwszy rzut wleci główka, no moim zdaniem fajnie wykonana, ponieważ główka klonów z Clone Warsów już tu macie pokazywana. O. Tak się ona prezentuje, jeżeli ostrość złapie, to proszę bardzo. Nadruki myślę, że bardzo fajne to Lego zrobiło, to był rok dwa tysiące ósmy. Była produkowana do dwa tysiące chyba dwunastego czy jedenastego roku. Na podstawie bajki Clone Wars, którą ja osobiście kocham. Główka fajna, z tyłu żadnych szczegółów. Główka, która miała te dziurki charakterystyczne. W późniejszych latach, chyba od dwunastego czy od jedenastego, główki już były normalne, nie miały tych dziurek. Taką główkę też posiadam bez tych dziurek. No fajna główka, fajna. Sporo tych główek miałem, głównie występowały w klonach fazy pierwszej, które Lego wypuszczało. Na następny rzut myślę, że leci główka e, wszystkim fanom Star Warsów znana i też szturmowców, ponieważ główka klasyczna, klasyczna do, aż do bólu moim zdaniem. No główka, która Lego wszędzie wykorzystywało, do szturmowców Imperium, o może o, lepsza jakość, o jest, do szturmowców Imperium albo do, albo do szturmowców Najwyższego Porządku, więc wszędzie ta główka była wykorzystana. No do klonów, no właśnie, ja tej główki nie lubiłem, z tego względu, że ona była wszędzie wykorzystywana. Zresztą ten kolor mi się nie tak nie zgadzał z, z klonami. Sporo tych główek mam, w sensie miałem, bo je sprzedałem je po prostu, szczerze mówiąc. Mam jeszcze ostatnią, którą sprzedaję aktualnie z figurką tam oficera Imperium. Też możecie kupić. Weekendy jeżdżę i sprzedaję klocki Lego. Eee, Milanów, w sobotę w Milanówku jestem, a w niedzielę w Halinowie. To już w każdą pogodę chyba o tym wiecie. Ale no, główka fajnie, już taka widzimy, że mam tutaj, nie ma tych dziurek, nowszy wariant główki tak zwany. No, chyba najsłabsza, ale Lego też wypuściło tego typu trochę inny nadruk na główkę, e, ponieważ główka jakby usta przymknięte ma, to też jest główka dosyć rzadsza od tamtej. E, główka poprzednia była, produk- była produkowana w latach chyba dwa tysiące, kurczę, czternasty, piętnasty chyba do dwa tysiące dwudziestego pierwszego bodajże, albo dwudziestego. Ta główka pojawia się tylko w kilku zestawach, też była w paru szturmowcach i klonach, więc mam taką jedną główkę. Nie dałem żadnemu klonowi, tylko wykorzystałem do figurki takiej Boby Fetta, takiego customowego, którego kiedyś wam też pokażę. No ta, ta brew jest bardzo fajna, no fajna główka takiego klona, myślę, że po prostu główka mi się podoba jak najbardziej. No i trochę pójdź, cofamy się w latach. E, czy to już czas na, na tą główkę? No niestety albo i niestety.
No główka po prostu nie nasze poprzednie, która jest stosowana od czterech lat. Myślę, że każdą główkę ma w kolekcji. Główka klona, już taka no myślę, że najbardziej. A, o, może jakoś lepszą złapię, złapałem. Główka taka zwykła klona i ta główka mi się najbardziej podoba. E, najbardziej. Tylko ona moim zdaniem jest za bardzo do klonów wykorzystywana. W sensie na przykład Komandor Fox, którego ja mam, to on też miał taką główkę. Komandor Thorn też miał taką, nie Komandor Thorn, tylko ten za, z oddziału Ahsoki. Nie pamiętam jak on miał na imię, musicie mi wybaczyć. Jeszcze do klonów była wykorzystywana, więc no, ale ogólnie główka fajna, no okejkę ma ode mnie po prostu ta główka. No, ma po prostu okejkę. I jest produkowana od dwa tysiące dwudziestego do dwa tysiące dwudziestego pierwszego. No i dalej, dalej e, rejony, myślę, że jeszcze wrócimy do, do główek e, kremowych, ponieważ główka z dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, główka klona Echo, e, główka fajnie wykonana. I to jest główka e, chyba jedyna klonów, która ma nadruki na tyle główki. Może jakoś, jakoś, no. Widać te szczegóły klona Echo, fajna główka, naprawdę odwzorowanie topowe i pokażę wam tył główki. Był oczywiście w tym zestawie, w tym statku parszywej zgrai, w tym promie. Fajne nadruki. Aż tak mi się bardzo nie starła ta główka. Fajna po prostu główeczka, już widzimy ten, nie ten jeszcze nowy mold, tylko ten jeszcze stary, że ten typ główki. No i kolejne główki, które mam, to moi to też, wiecie, że też nie mam wszystkich rodzajów główek klonów. No nie mam, bo w ogóle kiedyś były tylko czarne główki, potem były dawane w zestawach. Kolejne to jest jedna z moich fajniejszych postaci, w sensie głowa od mojej najlepszej postaci, tylko od klona Fivesa. E, główka moim zdaniem fajna ta brudka u dołu e, i ten, e, i ten po lewej stronie główki, ten, e, ten, ten, ten tatuaż jakby. O, fajna główka. E, z tym nowym stylem, z tymi dziurkami po bokach. To jest już nowy styl główki Lego. Więc fajnie. Figurka z tego roku, dwa tysiące dwudziestego czwartego. Tylko w jednym zestawie występowała minifigurka. To tylko jest główka do Komandora Fivesa. No i lecimy dalej. Eee, główka moim zdaniem tak trochę parszywej zgrai, ale wrócimy moim zdaniem, słuchajcie, główka do Kapitana Rexa. Eee, główka po... ma tutaj ten plaster, który Rex miał. To jest ogólnie główka do, do tak samo tamta główka była do, e, do Fivesa fazy drugiej oczywiście. O, ma jakieś kurcze. O, jest ostrość. Nie mogę złapać ostrości. Moim zdaniem główka ok, ale za bardzo tych jakby Rex miał. Rex, jego twarz była bardziej taka charakterystyczna niż od zwykłego klona. Taka główka, no nie różni się niczym od zwykłej główki. Zresztą zaraz wam pokażę porównanie między główką e, Rexa a normalną główką Troopera. Tylko nie mieszczą mi się chyba. Opa. Aż mi spadło, już poprawiam. O, nie wiem, czy wam to, to na jednym kadrze wam to pokażę. O, może złapię ostrość. Tak.
To dość słabą. E, ta główki się zbytnio nie różnią. W sensie Rex ma trochę takie, ma faktycznie, ale za słabo, no. Szkoda, że włosków wtedy Rex miał w tym zestawie. No dobra, to już mowa o zestawie, ale główka, no trzy na pięć mi się podoba, wolę Fivesa. Ach, te główki mi spadają, później zaraz sobie poprawię. No i lecimy dalej. Chyba z przedostatnią e, wersją główki. Chyba tak, przedostatnią wersją główki, ponieważ e, główka Crosshaira, snajpera z, z parszywej zgari z oddziału dziewięćdziesiąt dziewięć, czyli dziewięćdziesiąt dziewięć. E, moim, moim zdaniem główka fajnie wykonana. Fajnie wykonana. Też tego promu, fajna. E, te, te, te oko jakby, te, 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 te na jednym oku ma tą, e, ma tą bliznę. W sensie to jest, to nie jest blizna, tylko to jest jakby taki tatuaż, to, że to jest snajper, nie? Fajne. E, z tyłu żadnych nadruków, ale no główka fajnie wykonana, fajnie, no. I te też charakterystyczne te wycięcia na twarzy mi się ta brew uniesiona, no. Fajna, fajna główeczka. No i dobra, e, następna główka, przedostatnia, to jest główka Wreckera, która moim zdaniem jest genialna. E, już wam pokazuję tą główkę. Też z dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku ja główka Crosshaira poprzednio. Tylko w jednym zestawie. No i fajna główka. E, bardzo fajna, te, te, ten zarost Wreckera został fajnie odwzorowany. Ta główka trochę też pasuje do Wolfa, ale niekoniecznie. Też zobaczcie, z boku ma Wrecker e, te znamie, tą bliznę. Fajnie wykonana, no minifigureczka sztosik, no. Też z tego promu. Genialna minifigurka. No, w sensie główka, nie minifigurka, główka przepiękna. No i zbliżamy się do ostatniej e, minifigureczki, w sensie główki. I ucieka mi główka Huntera właśnie. I właśnie ją mam. Już leci na kadr główka Huntera. I to jest jedyna główka klona, która ma dwa wyrazy twarzy, więc to też jest taka u klonów, to jest fajna. Fajna też główka. No i tak jest Hunter wściekły, ta opaska, ta z tą czaszką, to fajnie wygląda. Już macie tutaj lepszą jakość. Opa, fajna główka, fajna. No fajnie, to naprawdę Lego się postarało. Trochę nadruki mi się starły, bo trochę się ubawiłem. Tu macie normalną. I też widać te blizny Huntera. Widać te blizny Huntera. O kurczę, ostrości. Mam, mam słaby, mam Huawei'a, więc <laughs> daję na klocki, a na telefon. Kurczę, no co się dzieje z tą jakością tego telefonu? O, dobra, jest. Albo i nie jest. Epa. O, tam będzie. Kurczę, dobra, jest złapana ostrość. No normalnie, bez, bez, po prostu bez grymasu, fajna główka. Podoba mi się, podoba mi się. Chyba najsłabsza w tym rankingu to zwykła klona, główka ta klona, ta tradycyjna, jak była wszędzie wykorzystywana. No i cóż, słuchajcie, to będzie chyba koniec odcinka. Żegnam was takiego fajnej widowówki tych trzech klonów. No i tak, myślę, że filmików będzie więcej, nie tylko shortów. Myślę, że raz w tygodniu wstawię, albo raz na dwa tygodnie, albo raz na miesiąc, zobaczymy.
Więc no, więc zachęcam do subskrybowania kanału, też oglądania, łapka w górę, mile widziana. Życzę wam miłego popołudnia, cześć, siema.